Cześć, jak się macie, tutaj PLkdamian i witam was w lidze trzeciej. Awansowałem do niej, szybko wam pokażę jak. Hej, punkt to punkt, dał mi on pewny awans, wcześniej już go wywalczyłem, niestety nie zdobyłem mistrzostwa. I to jest moja drużyna. Przy okazji ważna informacja, jutro na kanale nie będzie żadnego filmu, po prostu w tym momencie nie ma mnie w ogóle w domu, wracam późno, późno, późno. Nie mogę wam powiedzieć dlaczego, bo musiałbym was zabić, mam nadzieję, że rozumiecie. Rozegrajmy pierwszy mecz, zobaczmy skład przeciwnika. Trzymajcie kciuki. To tak. Dawno kebaba nie jadłem, ale wiecie, że tak autentycznie nie pamiętam, kiedy ostatni raz kebaba jadłem. Chyba, wow, z pół roku temu? Wolę pizzę, więc no przepraszam. Ja w ciebie wierzę, będę cię wpuszczał, nie będę cię umieszczał na ławce. Dobra centra i to będzie Dybala nad bramką. 100% sytuacja, Argentyńczyk powinien był trafić do siatki. Zmarnowana okazja. No, nie spodziewałem się, że on tak prosto to rozwiąże. Selçuk Inan. Wow. Fraj do Topala. Chłopak potrafi strzelać, o tym właśnie mówiłem, ale proszę państwa, to jest Handanowicz na bramce. Jego nic nie pokona. Tevez, lecimy z kontrą, spróbujemy zagrać do Dybali. Powiedziałem spróbujmy, to nie oznaczało, że to musi wyjść. Kawanda. No proszę, proszę, umie podawać. Fraj. No, nie tak, Kurzawa. Lecimy. Na spokojnie. No, na spokojnie, czyli po prostu nic nie zrobię. Zrobi to Di Maria. Jeszcze myślałem ponownie o czymś z Hulkiem, no bo był gwiazdą tego draftu, razem z Boatengiem. No przydałyby mi się monety, to jest pewne. Obrona! Spalony, to jest najważniejsze, spalony. Choć czy ja wiem, tam Handanowicz to jest jednak solidna marka. Serio? Wstawaj, Giorgio! I co się tutaj teraz wydarzyło? Burak! Przecież on ma tak słabą obronę. Czediu to jeszcze, ale... Kurde, Kier? No ciśniemy, wykorzystujemy słabości przeciwnika. Lecimy, dobry obrót i... Podanie do samego siebie. Tak też można grać. Kurzawa. Parolo, zagranie piętą strzału. Nie taki był plan, no ale chociaż korner. <gasps> Magia Di Marii. Właśnie coś takiego chciałem podziwiać. Richairo Pereira, sam na sam techniczne uderzenie Muslera broni. Tevez z woleja, prosto w dłonie Muslery. Dybala.
Tevez dobrze kręci, techniczny uderzenie. Tak, gol! Okropny, czyż nie? Ale hej, bramka to bramka. 1-1, 30 minut przed końcem tego meczu. No i może wreszcie się rozkręcę, no bo bądźmy ze sobą szczerzy, wyglądało to przeciętnie. Komu mogę dziękować? Do kogo wysyłam kwiaty? Kier! No, to mi się podoba. Genialne zwody, czerwona kartka dla mojego piłkarza. Uff. No nie mówcie, że po raz kolejny 3-1. Podziwiam swojego przeciwnika, ponieważ każda jego bramka padła z odległości do 5 metrów max. No tutaj jednak pokazuje swój instynkt snajpera, że tak powiem. No, takiego lisa pola karnego. Choć tutaj można nazwać go lisem pola bramkowego właściwie. Ten Gökhan Töre naprawdę robi na mnie ogromne wrażenie. Genialny dribbling, jest szybki. No i jeszcze nie wiem czy... Oj, Selçuk Inan. Handanowicz jest dzisiaj bez szans. 4-1. Czy Inan trafi do środki po... Hat-trick! I have nothing to say. Naprawdę tutaj nic nie mogę powiedzieć o tym spotkaniu, to było okropne. Nie chcę jeszcze sprzedawać tej drużyny, ponieważ ja widzę w niej potencjał, jednak po prostu zrobiłem jedną zmianę. D'Alessandro posadzony na ławce, Di Maria na SPO, na środku pomocy Pastore, no i jak widzicie, to też może jakoś funkcjonować. Ulala! Pomarańczowa karta. Jednak no to nie jest jakiś wielki piłkarz. Diego Costa na napadzie, no tutaj Sanchez akurat może mi zagrozić. No ale ja nie mogę przegrać, no bądźmy ze sobą szczerzy. <laughs> Nie, ja nie dostanę kartki w drugiej minucie. Żółtą tak, ale czerwonej to bym nie strawił. Santi Cazorla. No, taki okej dystans, jednak to Alexis Sanchez chce wykonać stały fragment gry, nadchodzi mocne uderzenie, celne uderzenie. Wow, wow, wow. O tak, Di Maria to jest na... Tak, tak, to jest to, na co czekałem. Te słowa chciałem wypowiedzieć. Majestatyczne uderzenie naszego środkowego pomocnika ofensywnego. Anioł zagrywa przed pole karne Pereira. Próba była dobra. Ale tylko tyle mogę powiedzieć. Czy to będzie? A co tam, mój przeciwnik też tak mógł, no to ja też. Mogę trafić w słupek. Di Maria, dobrze. I Pastore uderzył, uderzył, trafił do siatki. To była bardzo dobra zmiana. Angel na pozycji środkowego pomocnika Angel Di Maria na pozycji środkowego pomocnika ofensywnego to jest całkowicie inny piłkarz. A teraz Pastore, no co mogę powiedzieć, wszedł do drużyny i od razu zdobywa bramkę. Ale tutaj naprawdę brawo dla niego, ponieważ był chyba z 5 cm od bramkarza. Nieźle. O, dziękuję za podanie. No, trzeba go jakoś załatwić. Przecież to jest tak sztywny bieg. Ledwo, no kiwa się już trzech moich piłkarzy przy nim. A, sprytnie to rozwiązał, gratulacje, ale nie może być bramki. Dawaj Di Maria, pokaż, dlaczego cię wybrałem do drużyny. Dobry dribbling, on jeszcze jest przy piłce. Podanie do Parolo, który musi się obrócić. Odegrać.
Uuu la la! No, teraz to mój bramkarz tak obronił, czy on tak dziwnie uderzył? Tym razem Pastore się odwdzięcza. Nie wierzę, Tevez nie trafia za pierwszym razem, jednak dobija, prowadzimy 2-0 i właśnie dlatego nie chciałem od razu się pozbywać tych piłkarzy. Ja wiem, że oni mają potencjał. I cieszę się właściwie, że wpuściłem Di Marię. No bo naprawdę, ta drużyna wygląda inaczej. Powtarzam się, no ale chcę po prostu podkreślić to, że wierzę w nich. O, Rage Quit, miło. Pastore, goli, asysta. Tak, potrzebowałem go. Ten pan dostanie szansę w tym meczu. Niezła karta. Dobrze, lecimy z trzecim spotkaniem i... Tak na początku patrzę, o, Gameiro, jakiś inform. Messi. Jeśli chcecie obstawić ten mecz u Bookmachera, to wiecie co? Postawcie na Di Marię. Dwie bramki dzisiaj. Angel, pole karne, rzut! Nie. Pereira oddaje Argentyńczykowi piłkę. No właściwie Argentyńczyk z Argentyńczykiem tu zagrał. Wycofanie. Potężne uderzenie. Tevez! Czy on naprawdę uderzył piętą? Dobra piłka, czy odegra do kogoś? Konoplianka 1-0. No niestety tego w scenariuszu nie było. Tevez pięknie wchodzi, ręka! Na miłość boską wprowadźcie to do gry, ponieważ to niszczy rozgrywkę. No przecież to było ewidentne zagranie dłonią. Zobaczmy na powtórce. A, klatka piersiowa, przepraszam. Może gol porożnym? Tak! Dybala! Wreszcie Argentyńczyk zdobywa bramkę. No trochę na nią czekaliśmy, jednak udało się. Młody chłopak się przełamuje i oby ta passa była kontynuowana. No Ramos zawiedział, a trzeba było kryć, a nie myśleć o Hiszpankach. No tak to jest, panowie, tak to jest. Niech Florencji dostanie informa, tak ładnie by jego czarna karta wyglądała. O, pułapkę offside'ową zagrał. Piqué. Jak to zatrzymał? Pastore. Jeszcze ma piłkę. Tutaj znalazł Parolo. Wiemy, że on no czasami potrafi uderzyć z dystansu, jednak staram się zachować spokój. O, rzut wolny? Tak. A rozegrajmy to szybko. Podanie! Podanie! No i co za kontra? Gdzie są moi obrońcy? Kurzawa, Florencji, wy nie musicie brać udziału w każdej akcji ofensywnej. Messi... Co? Pereira, zejście do środka, potężne uderzenie w poprzeczkę. I tym razem Parolo umieszcza piłkę w siatce, 2-1, bezbłędna bramka. Prowadzimy, dobra bramka do szatni. No i fajnie. Na coś takiego liczyłem, no niestety, a właściwie stety, przeciwnik się pogubił. Nie ukrywam, zaimponował mi Parolo, no bo to była trudna sytuacja, a jednak prosto w róg trafił.
Nie mówcie, że z tego wyjdzie bramka! Chociaż rzut rożny jest. Di Maria nie spalił. Dobrze, Angel jeszcze utrzymuje się przy piłce. Di Maria, ależ przez nich przeszedł Angel! Ach, zatrzymany przez Godina. Pastore przedarł się i mamy jedenastkę. Teraz czas zakończyć ten mecz. Bardzo fajnie to wyszło, Godin nie spodziewał się sztuczki technicznej, choć właściwie to wyglądało, jakby mój piłkarz wykonywał takie uderzenie głową, ale kto może wykonać jedenastkę? Florencji, oczywiście, że Florencji. No po wczoraj to jak karnego zmarnować nie mogę. Bum! 3-1. Nie mam pieniędzy na wasze operacje już któryś raz. Parolo, przyjęcie! Tak, tak, tak! 4-1, druga bramka Włocha. No i co jak co, czasami może i na niego narzekam, jednak jak już zacznie strzelać, no to ja nie mam pytań. Tevez! Uch, niefortunnie się ta piłka odbija i będziemy mieli rzut rożny. Ależ on uciekł, to jest Tevez, Tevez nad bramką! Jednak ta zwinność, ten dribbling. Dobry chłopak z niego. Tevez! Chciałem się przepchnąć tylko, ale panie i panowie, wygraliśmy! 4-1. Jeśli obstawiliście tego Di Maria u bukmacherów, to ja przepraszam. Oczywiście chodziło mi o Parolo, to było przejęzyczenie. Tak czy siak, dwie asysty Angela stawiałem na bramki. Było blisko. Fajne spotkanie. No i wiecie co? Wydaje mi się, że potrzebowałem tej porażki w pierwszym meczu, ponieważ ona dała mi kopa. Cieszę się. Okej, na dzisiaj jest to tyle i postaram się tylko odrobinę zmodyfikować tą drużynę. Bardziej chodzi mi o jej defensywną stronę, ponieważ wiem, że może to wyglądać odrobinę lepiej. Oczywiście Parolo zostaje, no bo nie mogę go wyrzucić, ale na pewno coś zmienię. Dobra, nie zanudzam was, do usłyszenia pojutrze w Back to Glory. Życzę wam miłego dnia, pozdrawiam, cześć!